Czy pies może świadomie wołać osobę, którą zna i lubi? Tu zauważyła Zosię i zaczęła ją wołać. A tu ma pretensje do mnie, że nic z tym nie zrobiłem. Hm. Tu mamy niepokój. Pies sąsiada zaczął szczekać. A tu znów pretensje do mnie. Ale na szczęście cała sytuacja zakończyła się happy endem.
Robi się tak, nie robi się tak, nie robi się tak, nie robi się tak.
To może być świadomy, czy nie?
No przecież, że to jest żywa istota, która mówi, co czuje.
<laughs> Czemu tak zaciskasz szczękę?
Żeby, żeby nie zranić jej siłą przytulenia.